Do nagrania tego filmu zainspirował mnie komentarz Hadera. Gdy przeczytałem jego komentarz, to za bardzo nie wiedziałem, o co mu chodzi. W pierwszym momencie myślałem, że przeoczyłem jakieś instastory Arka, więc napisałem do kolegi i on dopiero powiedział, skąd Hader to wie. Na fanpage'u dziewiętnaście plus pojawiły się dwa filmy. Z Lucy i Arkiem dodali dwudziestego lipca, a z Melą i Kacprem w zeszły czwartek. W skrócie powiem, o czym gadali, bo każdy to może zobaczyć, więc po co mam przynudzać. W pierwszym filmie Arek mówił coś o kaszlu, Lucy o rzeczywistości, która przenikła do serialu i kwarantannie. W drugim filmie Mela opowiadała o tym, że ktoś będzie przewrażliwiony, inni oleją tego całego wirusa. I na końcu mówi, niestety jedna osoba zachoruje. Lucy w zasadzie nic nie powiedziała, bo już gadałem o tym na filmie Najważniejszy wątek, więc nawet nie będę do tego się odnosić. Przejdźmy do kaszlu Arka. Miał kaszleć w jednej scenie, ale gdyby był zakażony, to raczej by o tym nie wspominali. Bo powiedzmy sobie szczerze, po co miałbyś oglądać ten wątek, jak już teraz wiedziałbyś, że to właśnie on będzie chory. Wiem, kaszel to jeden z objawów. Teraz przejdźmy do nagrania z Melą i Kacprem. Dziewczyna mówiła o tym, że ktoś będzie przewrażliwiony na tym punkcie. Hmm, niech zgadnę. Chyba o nią chodziło, to znaczy na pewno o nią. Kto oleje temat, tego akurat nie będę zgadywać, bo trudno powiedzieć. Wraz z kolegą tak gadaliśmy na temat tej chorej osoby i myślimy, że to będzie Ala lub Irek, bo w sumie tylko ich brakuje z ekipy. Wiem, ktoś umrze, ale chyba jeszcze wolno żyć w nadziei, że Irek i Ala nie odejdą. Bo powiedzmy sobie szczerze, produkcja nie ma żadnego interesu w tym, żeby nam teraz zasugerować chorego, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie będzie nim Arek. Ale za to ty możesz napisać w komentarzu, kto zachoruje, a kto oleje sprawę wirusa.